Konnichiwa! Dzisiaj sobie trochę pogrillujemy.
Catch me if you can.
Tak, ponieważ wyszedł nowy teledysk od Girls' Generation i to jest piosenka z popularnej wytwórni SM Entertainment, jak to zawsze mówią na koncertach, mam bekę z tego.
Więc mam nadzieję, że wszystkie kiełbasy są wysmażone.
To nie miało sensu. To nie miało sensu, total, normalnie, a jakiś suchar. Nam buforuje się teraz teledysk Catch Me If You Can, czyli złap mnie, jeśli potrafisz.
Kiełbasy.
Dobrze to przetłumaczyłam. Powiedz, że dobrze to przetłumaczyłam.
Tak, dobrze. Nie ma żadnego problemu, jest dobrze.
Jezu, mój English jest normalnie do bani, ale okej. Koreańska oczywiście wersja. Może później nakręcimy japońską, bo podobno z tego teledysku dwie wersje sobie wychodzą jednego dnia, czyli koreańska i japońska. Ale na razie nam się buforuje koreańska.
Zobaczymy, czy będzie gorąco i kiełbasy będą wysmażone.
Cieplusiu się zrobiło tak, że czas na grilla!
3, 2, 1, let's go!
2, let it go! Teledysk od 12 lat. Czyli nie dla nas.
Dużo reklam.
Gazetki.
Jakieś brudne miasto.
Catch Me If You Can. Ale tam był ładny żółty samochodzik.
Speed! Speed!
Nie wiem, czy to jest nagrywane w Korei.
Speed! Speed! Coraz więcej speedu! Speed!
O, są dziewczyny. Uwaga. Ale są zajebiście ubrane. Uuu.
No są.
서툰 말보단 네 행동만이 나는
Ale trochę im się postarzało.
Piosenka od pierwszej nuty już mi się podoba.
지식보다도 의식들만이 나를 움직여. 첫눈에 반한 듯이 나를
Nie są ubrane jak takie typowe och, ach, dziewczynki, tylko tak niegrzecznie, fajne buty, moro spodnie
Patrzcie, a w tle jest kombajn! W tle jest kombajn, w tle jest kombajn.
i ten, nie, spychacz?
I ten dźwig do tego dźwig.
<laughs> Dziewczyny naprawdę ekstra wyglądają.
No co, trzeba to. 3, 2, 1, dosimy na refrenie.
Catch me if you can.
You can. O, dubstepik, pięknie!
Catch me if you can.
Jest moc!
Catch me
If you can.
Bardzo fajne dziewczyny mają też układ.
언젠가 그렸던 꿈, 언젠가 스쳐간 너.
이제 같은 곳에 난 없어. 같은 꿈도 없어.
Fajny układ.
No super, naprawdę będzie bardzo efektowny, jeżeli chodzi o występy na żywo.
내가 아니야. 더 달라지는 나를 원해. 1분 1초
Powiem, że Girls' Generation naprawdę ostatnio mnie pozytywnie zaskakują.
I te rękawiczki hydrauliczne.
Wyszły z tego. Super są. Żółte! Mam żółty sweterek akurat, a wiedziałam, wiedziałam to!
Ja nie mam nic żółte.
지금도 벌써 새로운 과거. I'm going to find my heart.
Ruszajcie cycami!
Nie, dupciami!
I cycami też.
Helikopterek. A to tak! Pracownice lotniska!
Catch me if you can.
To mi przypomina ten film animowany Samoloty. <laughs> Nie wiem, czemu mi się to skojarzyło z samolotami.
Polecamy!
뜨겁게 널 비추는 나를 봐. 꿈처럼 스치는 my soul.
O dobrze, już nie musisz tak tańczyć. Wiem, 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 lubisz mnie, tak.
I've got a feeling. I'm going to find my heart.
Odłączyła nam się jedna słuchawka, już jest okej. Problemy techniczne zażegnane.
Już jest okej, bo my za bardzo szaleliśmy.
Catch me if you can.
If you can. Catch me if you can.
Catch me if you can. Nie, dubstep jest naprawdę fajny. Niektórzy powiedzieli, że przeszkadza w tej piosence, a moim zdaniem właśnie robi taki klimat fajny.
If you can.
Nie no, świetny.
Wcale nie przeszkadza. Catch me if you can.
Catch me if you can.
You can. Woo! Woo, woo, woo!
Może te traktorki, spychacze i dźwigi w tle mogą przeszkadzać, ale teledysk jest naprawdę super.
Ludzie, nie, ale stop!
Jestem...
Przecież każda dziewczyna musi mieć swojego robotnika.
Okej, ale naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona girlsami.
Jedna z ich lepszych piosenek, normalnie.
No, ja się cieszę, że one wyszły z takiej ramówki typu słodkie dziewczynki.
A la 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 la.
Chociaż ich pierwsze piosenki też są fajne, no G, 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 baby, baby, baby.
Ci, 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 baby, baby, baby.
Tak? Dokładnie, ale teraz mają te piosenki takie z pazurem, fajne, super.
No to. Tak. Powiem tak, nie lubię koreańskich lasek właśnie za to, że są takie słodkie! Ale grille. Teraz już wiecie dlaczego kiełbasy!
Grille, bo patrzcie, grill, Girls' Generation, grill. To się w ogóle nie ma, ale...
Oczywiście to też wymyśliła nasza koleżanka. Ona po prostu wymyśla dupy stronę.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, całusa nie wyślemy, bo nie.
Ale ja wysłałam.
Dobra, wysłała. Nie, naprawdę fajne.
Najpierw EXO, Call Me Baby.
Catch me if you can.
Teraz Catch Me If You Can.
Dobra, dobra, jeżeli chcecie mnie złapać, to złapałyście mnie, no dobra.
Nie, no ja po prostu to teraz cały czas... <laughs> Nie, ja teraz po prostu cały czas to śpiewam. Catch Me If You Can, naprawdę. Zresztą tutaj z dziewczynami razem śpiewaliśmy, tańczyliśmy, było super.
Tak, tańczyliśmy tak, że słuchawki się, tak, impreza, tak.
Mamy imprezę od rana, w sumie nie rano, bo jest popołudnie, ale dla nas to rano, bo my wstajemy o pierwszej, tak?
Konnichiwa, pamiętajcie, to jest w godzinach bardziej popołudniowych.
Koniczyna, tak, oczywiście.
Koniczyna!
Jestem zielono-żółtym.
Hej, stary, wziąłeś swoją koniczynę?
O, oczywiście, bo czterolistna musi być szczęście, tak.
Tak, zapalimy sobie, koniczyna, ale fajnie. <laughs> Ale naprawdę pozytywna energia nas tutaj...
Zaraziła.
No, pozytywna energia nas...
Także polecamy teledysk i nie zrażajcie się tym dubstepem.
Nie umiem się wysłowić, nie.
Ten dubstep jest naprawdę świetną wstawką.
Dubstep jest super. Najbardziej co lubię w piosenkach to ostre riffy gitarowe i właśnie dubstep w K-popie, bo dubstep robi swoje, dubstep jest mocą.
W K-popie robi super klimat. Okej, także oglądajcie teledysk, bo jest naprawdę super. Zresztą ma już ponad milion wyświetleń.
Naprawdę warto.
So, SM. Także przypominamy, że czekamy na wasze propozycje, jeżeli chodzi o teledyski.
Boję się. Czekamy, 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 się nie doczekamy.
A może polecicie nam jakieś anime, bo w sumie my nie każdy oglądaliśmy, a w tych nowych to trochę się gubimy.
Ludzie. Mhm.
Także jeżeli macie coś do polecenia, to piszcie, my to sobie obejrzymy.
Piszcie, my nie gryziemy. My nie gryziemy, wystarczy napisać.
Chociaż ostatnio nawet, tak, muszę to, ostatnio dostaliśmy komentarz od jakiegoś chyba gościa z Hiszpanii, nie wiem, także grazie, grazie!
Tak. Grazie, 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 tak, tak, tak.
Arigato, thank you!
Arigato, aligatory i te wszystkie rzeczy. I jeszcze nie zapomnę o tej wiadomości od naszej fanki, która powiedziała, że ma być więcej live reaction. I jest! Tutaj jest live reaction.
Także my teraz kręcimy sobie live reaction dla was. Mamy nadzieję, że filmik wam się podoba. Jeżeli tak, dawajcie, dajcie.
Subskrypcja, łapka w górę, polubienie na fanpage'u na Facebooku.
Łapeczka, łapeczka.
Też jest fanpage na Facebooku, tam są ciekawe rzeczy, nowinki ze świata anime, z K-popu.
Tak, nie jest całkowicie poświęcony naszemu kanałowi, tylko bardziej wklejamy jakieś śmieszne rzeczy albo jakieś nowinki, dokładnie.
Inne rzeczy też tam są. Na przykład robienie waty cukrowej, ludzie, przecież każdy to chce obejrzeć.
W Chinach chyba, to było w Chinach, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, każdy chce obejrzeć robienie waty cukrowej w Chinach.
Albo jakieś nowinki technologiczne, bo ja jestem technologicznym nerdem trochę, tak.
Świrem po prostu informatycznym pełką.
Tak, muszę, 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 muszę.
Okej, także no chyba to by było wszystko.
Także catch me if you can. Du, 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 du. Bang!
Bang!